Siema, witam na kolejnej wyprawie. Są mury, czyli pewnie niektórzy wiedzą, gdzie jestem. <laughs> Decyzja wczoraj na szybko podjęta. No, przyjeżdżam tutaj, bo tak, u mnie trawa koło komina, że tak powiem, trawa po pas, nie da rady chodzić. No i myślę, kurde, no co, jak nic nie wyjdzie, bo nie ma jak machać, no to warto przyjechać tutaj, nie? Nawet też jak będzie bieda z fantami, to przynajmniej sobie pochodzę i pooglądam otoczenie, bo jest co, nie? Słuchajcie, pierwszy dołek tutaj i od razu dostałem w dupę. <laughs> Ponad pół metra dziura wyharatana na dzień dobry, noże łopatką w kamieniach. No to sobie można wyobrazić, jak robota idzie. Urąbany, cały z błota, ale tak ma być, nie? No i co wyszło? Takie perpetuum mobile. Jak się dokopałem do żelaza, myślę, no kurde, dziura wywalona, to już nie odpuszczę, wyciągnę, zobaczę, co to jest. No wychodzi takie jakieś, nie wiem, czy to haczka, czy to coś do podcinania. W każdym bądź razie na pewno było oprawione w sztyl. No i tak to wygląda, nie? Bardzo fajna rzecz. Nie muszą być zawsze monety. Bardzo fajna rzecz do wyczyszczenia. Zabieram oczywiście. No ciekawi mnie to. Jak ktoś wie, co to jest, to śmiało można napisać. No jedno jest pewne. Takiego czegoś nowego już nie kupimy, nie? <laughs> Czyli tak jak mówiłem, warto to sobie wziąć i gdzieś tam zachować, nie? Chodzę już dosyć długo. Parę fantów wyskoczyło. Nic specjalnego, myślę, będzie ze 2-3 sztuki, to wszystko sumuję. Była jak na razie stary model obrączki. Nie czytałem, nie wiem, co tam jest. Miałem też plombę, chyba pruska, prawdopodobnie pruska. Był jeden pieniążek, jedyneczka, fening.
I teraz chyba póki co najciekawsze z tego wszystkiego wyskoczyło z ziemi. Myślę, jakaś pokancerowana blaszka. Ale przyglądam się, słuchajcie. <laughs> I jest zwierzak, nie? Wyskakuje następny sygnał. Jakieś kółeczko okrągłe. Ale wcześniejszy sygnałek miałem malutkiego bączka. To był... Znaczy to jest pruski fenik. O, nieciekawy stan. Jak na razie. Dobra, i podejmujemy tego moniaka. To nie jest moneta, to będzie guzik. Chyba. Co? Momencik. No jest guziczek. I to chyba będzie Napoleon. Momencik, jeszcze raz trochę przetrę. No pewnie, że Napoleon. Maksymalnie 5 centów pod igłami. Malutki guzik. I chyba będzie polski orzełek. Mhm. Na bank. Guzik wyskoczył teraz. Warte pokazania. Wyobraźnia podpowiada, że jest tu tak jakby księżyc z kwiatkiem jakimś. <laughs> Trzeba go dobrze umyć i powinno się coś lepiej i dokładniej pokazać, nie? Jest tutaj kółko. Wyszło. Nic nie widać. Czy nie? To będzie chyba guzik, bo chyba został... Co to dzisiaj z tymi guzikami? Chyba został kawałeczek po tym. Po uszku. Taki zadziorek. Tak.
Nie, chyba nic na nim nie będzie. Wydarzył się cud niesłychany. <laughs> Zapomniałem już, jak wygląda wykopana srebrna monetka. No bo mówię, no 3 czy 4 wyprawy poprzedniej bez srebrnych monet. 4 to może nie, ale 3 chyba. Mała przerwa na lunch. <laughs> Tutaj się kręcę, myślę, dobrą godzinę. Cały czas przy tym potoku. No przez godzinkę tylko wyskoczyła mi jedna monetka. Jeden fenik z 1855 roku. No i to tyle. No doszedłem do wniosku, że ludzie, którzy tu mieszkali, chyba byli bardzo biedni, nie? <laughs> No liczyłem na to, że przy tym potoku będzie coś się działo. No bo tak, jest woda, czyli ludzie muszą przychodzić, musieli przychodzić i czerpać tą wodę, nie? No bo tutaj raczej studni nie ma możliwości, żeby wykopać. Budynki, jak widać, są. Pozostałości po nich z jednej, jak i z drugiej strony. O, teraz chyba nie widać, bo tam za krzakami jest coś. No ogólnie bieda. W tej chwili, nie? Bo tam wcześniej jakieś guzika znalazłem fajnego i tam jakieś inne rzeczy wychodziły. Natomiast tutaj koło tego potoku nic się nie dzieje. A tak na marginesie fajnie to zbudowane jest. Okej, wcinam i lecę dalej.
Trzy monetki łącznie do kupy nagrane, bo pojedyncze nie ma sensu. Dwójeczka pruska, cesarstwo i wcześniej opłakane stany jedno i drugie. Też dwójeczka i to jakieś grosze, coś tam widziałem, chyba 5 groszy polskie czy coś takiego. I to tyle na razie. No i to będzie na tyle na dzisiaj. Koniec wielogodzinnej tułaczki. <laughs> Fanciki takie jak widać. Tradycja garść monet kiepskich. No i tutaj po lewej stronie może coś lepszego z dzisiaj. I to tyle. Dobra. Uciekam. Dziękuję za obecność, że odwiedzacie kanał. Tam coś piszecie i łapy. No i trzymajcie się. Do następnego.